What you're given, that's how we live it. Don't be mad at the system, it's simply how we've existed. I
Siemano, siemano, handlujtym, czy jest życie handlarza samochodami używanymi. Kolejny filmik kasacyjny, taki szybki, bo jest strasznie zimno. E, I co jeszcze jest strasznego? Trochę straszny jest ten Yaris, bo Yaris niestety, ale nosi ślady licznych przygód. Bardzo dużo przygód tutaj miało miejsce, także pokażemy mniej więcej, jak ten samochód wygląda. E, I co, jest to samochód z dwa tysiące drugiego roku, kupiony w polskim salonie, z tego co widziałem w karcie pojazdu. W karcie ma sześciu właścicieli, ostatnia właścicielka, która jeszcze godzinę temu była właścicielką tego samochodu, bo teraz formalnie właścicielem jestem ja przez chwilę. E, ona go przerejestrowała, całe szczęście, na siebie, czyli ona była szóstą właścicielką w karcie pojazdu, ale ten samochód po Gdańsku, z tego co widziałem wcześniej, e, jeździł przez długi, długi czas, bo chyba trzy lata, bez przerejestrowania i tam było jakieś pięć umów pośrednich, czyli możemy zakładać, że ten samochód miał jedenastu właścicieli. E, samochód jest to po, pofirmówka, tak? No bo wiadomo, jak to Yaris w kolorze białym, na początku jeździł jako samochód firmowy. E, no i to też gdzieś tutaj odzwierciedla stan tego samochodu. E, przede wszystkim tak, jeżeli chodzi o koła felgi, to jak widać one są założone na sztukę tutaj przez, e, poprzednich właścicieli, no bo kupili, wiadomo, inny samochód, którym ciekawostka też jest Yaris, tylko że dużo, dużo ładniejszy. Ten kupiony był na pół roku i te pół roku właśnie przejeździł jako taki samochód przejściowy, zastępczy, tak to można powiedzieć, także on się jakoś tam sprawdził. No i tak właśnie niestety wygląda i wyjeżdża w tej chwili na złom. Oni się nie zdecydowali na to, żeby go komukolwiek odsprzedawać ze względu na stan tego samochodu. Także możemy sobie to pooglądać. E, przede wszystkim co rzuca się w oczy? No drzwi. Drzwi są w innym kolorze, natomiast błotnik i ten przedni i błotnik tylni w miarę się zgrywa, e, ale reszta rzeczy jest ciekawa. Lecimy z tematem i oglądamy. Pyk. Przedni błotnik, bo tutaj tak naprawdę nie ma elementu na tym samochodzie, który nie byłby skarany, chyba że obudowy lusterek. Też ich jeszcze nie oglądałem. Dobra, żartowałem, one też są średnie, jeżeli chodzi o same lusterka. E, czyli tutaj mamy też już pierwsze oznaki korozji, pierwsze oznaki rdzy. Co może nie byłoby takie straszne, no bo samochód jest z dwa tysiące drugiego roku, ma dziewiętnaście lat, tak, czyli no ma prawo coś się dziać, ale tutaj jest dużo więcej niestety do pokazania, zwłaszcza progi. Bo jeżeli chodzi o progi, to tutaj już historia musiała być gruba, bo, e, naprawa tych progów to jest taka typowo metodą chyba kowalską, jednego jak i drugiego, bo ten to jeszcze, no chociaż nie, nie, nie powiem, że jakoś wygląda, bo nie wygląda, ale wygląda ciut lepiej niż ten drugi. Tak to się wszystko prezentuje. E, tutaj nie wiem, czy będzie widać podwozie, jak już jestem z tej strony, bo podwozie, oj, palec mi widać, tak? Amator, nie? No ale już trudno, bo jest za zimno, żeby robić jakieś duble. Podwozie też jest skorodowane, tam wszędzie jest jakaś korozja. Tak samo jeżeli chodzi o przewody. Także świadoma decyzja, żeby się tego samochodu pozbyć, żeby go zawieźć na złom i mieć po prostu to wszystko z głowy.
Tak wygląda próg po całości, a gdy otworzymy sobie drzwi, które są zresztą też tutaj, o, tu są jakieś ślady obicia, poobijane, to akurat nie jest aż na tyle ważne. E, to też jest farba, która odpadła gdzieś od uderzeń drzwiami, czyli albo te drzwi są źle wyregulowane, albo ten próg jest po prostu spawany nie tak jak powinien, bo tu gdzieś jest jakaś, podejrzewam, linia cięcia lub też pęka po prostu szpachla. Chociaż to akurat pęka na sto procent, bo tu mamy pękającą szpachlę, tutaj też. Czyli to jest ewidentnie jakaś taka linia, gdzie ten próg był ucięty i tutaj próbowano go jakoś rzeźbić. Natomiast jak to wygląda w tej chwili, no to widzimy na załączonym obrazku. Wszędzie już go tutaj korozja dopada. E, dobra, lecimy sobie na drugą stronę. Jeżeli chodzi o błotnik z tyłu, no to gdyby go umyć, nie wiem, czy tutaj by się znalazły jakieś ślady naprawy. E, ciężko powiedzieć tak po prostu ad hoc, bez, bez miernika, bez jakiegokolwiek sprawdzania. Może tak, może nie. Nic nie widać, także nie chcę tutaj ferować jakichś wyroków. Na pewno no, rdza, no to tam już olać, no bo to jest wiadomo, stary samochód. Co tu mamy jeszcze? Zderzak z tyłu potrzaskane, popękane, co akurat nie robi. Myślałem, że klapa jeszcze jest w miarę cała, że ktoś mógłby ją sobie ewentualnie odzyskać. Natomiast ona może i tak na pierwszy rzut oka jest ok, ale tu już widać to, to też jest szpachelka, która też gdzieś tutaj pęka. Także coś tutaj się też działo, jeżeli chodzi o ten tył samochodu. Była jakaś przygoda pewnie. I otwierając bagażnik, no to co nam się pokazuje? No tutaj są jakieś rzeczy wrzucone przez poprzedniego właściciela, czyli tego się pozbędziemy. Ok, ale tutaj też, chociaż no nie mam pewności takiej stuprocentowej, czy to są jakieś ślady naprawy po prostu, czy... A, nie będę zgadywał. Czy tak już fabryka to wypuściła, czy tutaj po prostu coś też się działo. Przechodzimy sobie dalej. Jeżeli chodzi o ten błotnik, no to on już nosi ślady jakiejś naprawy, na pewno był lakierowany w sposób taki średni, tak bym powiedział, bo tutaj mamy takie firanki, coś próbowano prawdopodobnie poprawiać, jeżeli chodzi już o późniejsze rzeczy, czyli najpierw go przelakierowano, średnio zresztą, a później gdzieś tutaj go przetarto i jakąś farbą próbowano to sobie zamazać, tak samo tu niżej. I ten próg, ten próg to jest w ogóle taka średnio fajna rzecz. Widać, że tutaj kunszt kowala również był zacny. O ile nie mam żadnego problemu do kowali, ale wiecie jak to jest, tak? Tak się mówi po prostu na fachowca, który jest średnim fachowcem. I tutaj tak samo widać ślad spawania tego progu, próby naprawy. I tutaj, bo to jest jakieś ciało obce, czy jakoś próbowano tutaj e, wzmocnić ten próg, usztywnić, nie mam pojęcia, coś tutaj zadziałać, ale to wyszło jak wyszło.
Tak wygląda po całości. I tu spód też, no pewnie też będzie widać. No tak samo korozja, jeżeli chodzi o podłogę. Nic nie wygląda lepiej niż z tamtej strony. E, drzwi też takie skarane, wyglądające średnio, ale błotnik na pewno był lakierowany. Albo inaczej, po prostu był z jakiegoś innego samochodu tutaj dosztukowany. Też wygląda to tak, jak wygląda. Środek, a klamka nawet. Widzicie? Nawet klamka. Klamka też nosi ślad tutaj jakiegoś lakierowania. Może była czarna i lakierowana w kolor, nie mam pojęcia. A jeżeli otworzymy sobie już drzwi, to o ile tam to było już takie rdzawe, no to tutaj widać, że nosi ślady jakiejś takiej próby uratowania tego wszystkiego. Bo tutaj mamy też rdzę, tutaj mamy gołą blachę praktycznie i próbę jakiegoś szprajowania. Bo tutaj też widać, że szprej poszedł w ruch, e, jakaś śnieżka czy cokolwiek i próbowano jakoś tu uratować, żeby to jakkolwiek wyglądało. Efekt jest taki, jaki jest. Wiadomo, każdy sobie radzi jak może. Tak te progi wyglądają. Co do środka tego samochodu, to on akurat nie wygląda źle. Bo pomimo tego, że jest brudny, utytłany, bo samochód w tej chwili tak naprawdę stał sobie na zewnątrz, gdzieś dzieci się bawiły w środku, wiadomo jak to jest. Także pomimo tego, że jest brudny, no to nie jest jakoś szczególnie zniszczony. Tak samo jeżeli chodzi tutaj o stan kokpitu i plastików. Sprawdzimy sobie może wyświetli, ile ma przebiegu. Jeżeli tutaj akumulator nam zagra. No nie zagra, akumulator odszedł. Eee, wersja wyposażenia A B S, czyli A B C w sumie, tak, A B S. E, absolutny brak czegokolwiek, tak mi się wydaje, bo tutaj i szyby na korbkę, lusterka też. Zobaczymy go sobie jeszcze pod maską z przodu. I kończymy, no bo co tu dużo pokazywać. Takie wykwity rdzy. Jakby ściągnąć uszczelkę, to jest tak. Czyli strzelam, że z tej strony też się coś działo, czyli też tutaj gdzieś musiał być pomielony. Tu brakuje nawet tych listewek, są tylko takie puste rynienki. Także może nawet po tej naprawie ich po prostu już nie założono. Dobra, przejdźmy sobie do przodu. Aj, kurczę, kiedyś spadnę. No, jak mówię, lusterka też się nie uchowały, bo to się też trzyma tutaj na jakimś czymś. I przód. Błotnik też się tak średnio zgrywa, jeżeli chodzi o kolor, czyli on jest pewnie z innego samochodu. Zaraz sobie tam wrócimy. Zderzak poobijany, maska też jest szpachlowana. Choćby tu widać. Gdzieś tutaj też rdza wychodzi. A ja muszę otworzyć. Dobra, to otworzę jeszcze tą maskę. Pokażę Wam. Ła! Pod maską.
A tak wygląda samochód z profilu. Także pod maseczką i kończę. Zderzak prezentuje poziom tak jak reszta samochodu. E, maska. Maska też nosi ślady naprawy, czyli jest kolejnym elementem, który był naprawiany, jeżeli chodzi o ten samochód, jakoś lakierniczo. Bo tutaj jest szpachla, która nam się pokazuje pod spodem. Mówię, no szkoda, że nie ma miernika, no to można byłoby to jakoś fajniej pokazać w tej chwili, bo mój, jak już kiedyś wspominałem w jakimś filmiku, niestety zgubiły mi się blaszki te do kalibracji. A miernik nieskalibrowany to nie jest miernik. Tutaj zderzak też skarany strasznie. I pod maską. No pod maską korek do oleju gdzieś tam się pewnie przydał. Wygląda dość średnio, jeżeli chodzi o ten silnik, który w teorii jest dobrym silnikiem żywotnym, ale tu widzę, że jest strasznie utytłany od oleju. Tak jak mówił po prostu właściciel, że oprócz tych blach, no to jeszcze coś tutaj się zaczęło dziać z silnikiem. Jakieś takie liczne wycieki się pojawiły, zwłaszcza tu z tyłu. I stąd też decyzja, żeby tego samochodu nawet nie próbować nigdzie wystawiać, sprzedawać, tylko zawieźć go tam, gdzie jego miejsce, czyli na kasację. E, tutaj też jest jakiś nalot, widzę taki rdzawy na kielichu. Nie wiem, czy wy to zobaczycie, ale tam już coś się dzieje i to tak dość mocno. Pas przedni nie wiem, czy wymieniany, czy nie wymieniany. Ciężko powiedzieć, ale gdyby spojrzeć tu, na dole, trzymam co prawda jedną ręką maskę, ale to jest sama rdza. Jedna wielka rdza. E, tu próbowano to jakoś uratować jakąś farbą typu minia czy czymś takim, żeby to gdzieś tam dalej się nie rozprzestrzeniało, ale chyba już nie było <laughs> czego ratować. Także tak wygląda w tej chwili ten biedny samochód. No i co? Niby Yarisy są spoko i ten pewnie też byłby, ale zdarzają się też takie egzemplarze i nic nie jest nieśmiertelne. Także lecę z nim na kasację. I to by było tyle, jeżeli chodzi o tego Yariska. Bye bye, Toyotko. Dzięki za oglądanie, do następnego, hej!